Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Sinsay i oglądam dla Was nowości. Byłam ciekawa, czy coś pojawiło się na dziale gospodarstwa domowego i tutaj no, przechodziłam, po prostu musiałam Wam to pokazać. Przepiękna patera na ciasto. Tutaj mamy cenę 26 zł. Tutaj z boku też podane wymiary i wysokość. Bardzo no, przyjemna. Nie jest taka za duża, taka w sam raz na jakieś ciasteczka. Bardzo ładnie będzie wyglądała, na przykład na wielkanocnym stole. Na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza, będzie mi bardzo miło. Tutaj już oglądam lampeczki, zobaczcie, też świetny kolor różowy, musiałam się tu zatrzymać, 6 zł kosztuje. Oczywiście są one w wielu innych kolorach i wersjach, także wszystko zależy od Was, na co się skusicie. Możecie również udostępniać moje filmy, będzie mi bardzo miło. Zapraszam też do wsparcia kanału poprzez link w opisie filmu, macie tam link do wirtualnej kawy. A tutaj już jeszcze oglądam, <laughs> a tu jeszcze oglądam takie dekoracje kwiatowe w cenie 13 zł, sztuczne kwiaty w worku jutowym. Pojawiła się też taka gąska, także nie omieszkam Wam jej pokazać, za 13 zł. I chyba tyle tutaj z nowości, jeżeli chodzi o te wielkanocne rzeczy. Natomiast, aha, tutaj jeszcze sobie przeglądam właśnie, czy coś jeszcze ciekawego doszło. I chyba tylko kubki, słuchajcie, ja Wam pokazywałam już tą serię właśnie zastawy z tymi kurkami. Mi ona się bardzo spodobała. I zobaczcie teraz jeszcze kubeczki, bo chyba wtedy nie było. Jestem ciekawa ceny, 8 zł. Także bardzo dobra cena jak na kubek. No nie omieszkałam oczywiście tutaj zerknąć na te kubki, no ale więcej nowości nie ma. Odnośnie kubków, tutaj jakieś, słuchajcie, bez przykrywek pojemniczki. Tam widzę, że jeden jest z tyłu z przykrywką, ale już nie będę po niego sięgać. Spodobały mi się tutaj też te puszki, na przykład na cukier za 16 zł i tam jeszcze jest w głębi na kawę, tak? I nie wiem, jeszcze jakaś jedna, ale nie wiem na co. Nie chcę tutaj się pchać, słuchajcie, w to, bo wiecie jak to, można tutaj coś zrzucić. Bardzo mi się podobają też te ryflowane pojemniki, świetnie wyglądają. 13 zł ten mniejszy, chyba 17 ten większy. No i tak z nowości, jeżeli chodzi o zastawy z porcelany, to nic tutaj chyba nie przybyło. Znalazłam taki jeszcze kubek, ale to chyba z kolekcji walentynkowej, natomiast nie ma on według mnie tutaj ceny.
Można się tylko domyślać mniej więcej. Nie wiem, skąd on się tutaj wziął. Ewidentnie stoi sobie samotnie, skądś przyniesiony. Natomiast znalazłam jeszcze bardzo fajne takie złote miski. Bardzo ładnie będą właśnie wyglądały na przykład w zestawieniu z kolorem różowym. Ta duża miska kosztuje 26 zł. I widzę, że tutaj jeszcze jest mniejsza jedna. No i jest problem z wyjęciem, także sobie tutaj przestawię i teraz mi się to uda. Chciałam Wam pokazać cenę tej mniejszej. Ta mniejsza miseczka jest za 16 zł. Także bardzo fajne, <laughs> takie ciekawe pozycje się pojawiły. I lecimy dalej, kochani. Co my tu jeszcze ciekawego mamy? Niezmiennie podobają mi się te podstawki pod różne rzeczy. One są z takiego drewna akacjowego zazwyczaj zrobione. 26 zł akurat ta. Ona chyba skądś została, słuchajcie, przeniesiona, bo tutaj widzę, że jest tylko jedna. Spojrzałam jeszcze na poszewki. Tutaj mamy cenę 16 zł. Jeden rozmiar, ale nie wiem jaki, chyba tu u góry coś tam było napisane, teraz dostrzegłam. W beżu takie jeszcze znalazłam poszewki, no takie biało-beżowe. Tutaj na filmie one tak bladziutko wypadają, ale one są takie w rzeczywistości. Dużo jest też takich ozdób, słuchajcie, do powieszenia wielkanocnych, takich stojących też jest trochę, ale to już częściowo Wam już pokazywałam w innych filmach Sinsaya, więc odsyłam Was ewentualnie na te filmy. Tutaj jeszcze pokażę Wam za 16 zł. Zobaczyłam, że są takie dwa rodzaje poszewek nowych, poszewek, <laughs> kwiatowy wzór i tutaj macie jeszcze kolejną w wersji różowej. No i mamy oczywiście duży wybór kwiatów sztucznych, czy to wiszące, czy stojące, czy do wazonu. Są też różne dozowniki. Znalazłam nawet taki pokrowiec w bardzo dobrej cenie, 40 zł na jakieś, słuchajcie, ogrodowe meble. Tutaj macie wymiar też podany. Jakby coś było za szybko, zawsze pamiętajcie, możecie sobie zatrzymać, zrobić screena i wtedy doczytacie sobie czy cenę, czy rozmiar. No fajne też rękawiczki i jakieś takie akcesoria do ogrodu. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, tutaj kapcie, to znalazłam coś takiego w paseczki. Fajne też piżamki się pojawiły. Bardzo mi się podobają. Tutaj są dwuczęściowe za 40 zł akurat ta, krótkie spodenki.
Tutaj co my jeszcze mamy? Mamy taką w różu, to jest jeszcze kolekcja Barbie. Tutaj widać, że ma kołnierzyk ta koszulka do XL i cena jest 60 zł za tą piżamę. Ona będzie z długimi chyba nogawkami. Tutaj mamy jeszcze Hello Kitty, czyli taka piżamka też słodziutka w serduszka. Dla wszystkich wielbicielek. Słuchajcie, w domu w piżamce można sobie już wybrać jaką tylko chcemy. Nikt nas nie widzi i kosztuje 60 zł. I tutaj jeszcze mamy z tej Barbie fajną taką prążkowaną górę z napisem Barbie oczywiście. Cena piżamy też 60 zł i ona ma tutaj krótkie spodenki, takie w różu. Dużo się pojawiło też motywu monstery, takich liści. Tutaj akurat jakiś tam owad, ważka, 20 zł kosztuje ta piżamka. Tutaj mamy też koszulę, zobaczcie, w bardzo dobrych cenach. I taka kolejna w takim różu brudnym, ta była niebieska. I jeszcze zobaczcie, właśnie mamy tą monsterę i nawet kotek jest. Prześliczna ta koszula, ta mi się bardzo podoba w tej zieleni i ona będzie w cenie, tutaj mamy do Elki tylko je, w cenie 30 zł, więc też bardzo dobra cena jak na koszulę nocną. I tutaj mamy jeszcze do 2XL, te są większe, a te kosztują 20 zł, ale jakościowo jakbym miała wybierać, bym wzięła tą zieloną. Mamy naprawdę dużo z monsterami, teraz piżam. Jest i ogrom, ja Wam tylko część pokazuję, 20 zł. Kolejna dwuczęściowa, pojawiły się też skarpetki za 13, 4 pak z liściem monstery. Tutaj mamy na dwóch parach właśnie ten liść i dwie będą gładkie, jedne są zielone, jedne białe. Bardzo fajne te skarpetki, też mi się bardzo spodobały. Tutaj macie jeszcze z kaktusem wersję, też świetne i też na tej samej, można powiedzieć, zasadzie zrobione. Bardzo fajne skarpetki, na pewno się przydadzą teraz w sezonie wiosenno-letnim. I tutaj kolejna piżamka, ona będzie w cenie 40 zł, również jest dwuczęściowa, tam chyba XL największa. Zobaczcie, spodenki są w kolorze beżowym. I tutaj jeszcze jedna beżowa z jakiejś tam listeczki, jak delikatny napis i tutaj cena tej piżamy, one wszystkie w podobnych, no ta 50 zł akurat. I tutaj tak, XL jest również największym rozmiarem. I podoba mi się jeszcze ta bardzo piżama. Ona jest z długimi spodniami, co prawda. Wolałabym teraz na przykład krótsze spodnie. Wszystko zależy, wiecie, <laughs> jakie mam mieszkanie, czy ciepłe, czy zimne. I jak później to sobie regulujemy właśnie odzieżą. XL tutaj największy rozmiar, 50 zł kosztuje ta piżama, więc Tak, tutaj widzę chyba najdroższe te piżamy po 60 zł, czyli taka jeszcze w fajnej cenie. Naprawdę jest dużo tych piżam. Polecam Wam sobie przyjść właśnie do sklepu czy na stronie, obejrzeć. Sama jedną mam, w sumie Sinsaya na razie mi się sprawdza ok. Ja mam akurat z krótkimi spodenkami. Tutaj mamy jakieś zwierzątka, chyba pieski. Też taka piżamka, prążek i tutaj mamy cenę 50 zł. Nie wyostrzę, o, już teraz. Też bardzo fajna <laughs> propozycja. Tak jak mówię, warto sobie odwiedzić. Tutaj mamy jeszcze taką czarną spodenki. Bardzo fajne w princie panterkowym. Powiem Wam, że bardzo w moim stylu ta piżama. Kosztuje 40 zł. I kochani, to chyba wszystko już na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.